Długo kibice czekali, chyba sam Kamil, na to, żeby wrócić do reprezentacji. Kamil, powiem tak, przed meczem wydawało się, że możesz w tym meczu nie wejść na murawę, ale jak trwoga jednak to do Kamila.
<laughs> Nie, właśnie mogę was zaskoczyć, że akurat gdy straciliśmy tą bramkę, 2 minuty wcześniej asystent trenera Michniewicza przyszedł do mnie, powiedział, że wchodzę, że mam się już przebierać, że wchodzę. No i niestety przed moim wejściem straciliśmy tą bramkę, no i trener wtedy już przyspieszył tą zmianę. No i tak się stało, no ale cieszę się, że wróciłem do reprezentacji, cieszę się, że w ostatniej minucie strzeliliśmy bramkę wyrównującą. Na pewno to nas mentalnie podbuduje przed meczem finałowym.
To był trudny, twardy mecz, ale ty doskonale pamiętasz, co się działo 7 lat temu i w tych eliminacjach, kiedy tam Kamil schodził zakrwawiony, Robert prawie stracił nogę. Mogliśmy się na to przygotować, chociaż teoretycznie oni grali towarzysko, my towarzysko, ale wyglądało na to, jakbyśmy grali o punkty.
No tak, my zagraliśmy pierwszy mecz pod wodzą nowego selekcjonera. Każdy zawodnik chciał się pokazać z jak najlepszej strony i pokazać się, że jest w formie przed tym meczem wtorkowym. Szkocja naprawdę zagrała bardzo dobre spotkanie. Widać, że są mocni fizycznie i nad tym tutaj nas przewyższali pod tym swoją fizycznością, ale my mimo wszystko stworzyliśmy parę sytuacji, mogliśmy strzelić bramkę, więc mówię, koniec końców cieszymy się, że tą bramkę strzeliliśmy z rzutu karnego w ostatnich minutach, tak jak 7 lat temu.
<laughs> Tak, dokładnie. Powiedz mi szczerze, bo Czesław Michniewicz wszędzie podkreśla, że rozmawiał z tobą bardzo szczerze przed tym, jak cię powołał, że będziesz prawdopodobnie jego jokerem w tej talii. No chyba, że sobie oczywiście wywalczysz miejsce w składzie. I ty się na to zgodziłeś, zaakceptowałeś.
No oczywiście, no, dla mnie powrót do reprezentacji to jest zawsze wielka radość i po rozmowie z trenerem trener powiedział, jaką mam mieć rolę w zespole, przynajmniej na początek, ale w piłce nigdy nic nie wiadomo i trzeba być gotowym.
Na początek.
I dzisiaj dostałem 20 minut i chciałem pokazać się trenerowi z jak najlepszej strony. Wiadomo, że są ciężkie momenty, gdy się wchodzi z ławki, już ten mecz jest tak, można powiedzieć, no, chaotyczny, piłki latają nad głową, ale starałem się coś pomóc drużynie i przynajmniej byłem na boisku w tym momencie, gdy strzeliliśmy bramkę na 1-1, więc mówię, ja jestem gotowy dla reprezentacji zawsze i będę robił wszystko, co w mojej mocy, żeby tej reprezentacji pomóc. Wydaje mi się, że jestem na tyle doświadczonym zawodnikiem, że właśnie na taki mecz finałowy tacy zawodnicy są potrzebni.
No to jak na tak doświadczonego piłkarza, to jak oceniasz tą współpracę, atmosferę, która się wytworzyła w ciągu tych kilku dni przed tym spotkaniem? No przeżyłeś paru selekcjonerów, więc dlatego pytam.
No, atmosfera jest na pewno... Tak, na pewno atmosfera jest bardzo, bardzo fajna. Wiemy, o co gramy, wiemy, jaki to jest mecz, więc tutaj trener za dużo nie musi nas ani motywować, bo wszyscy wiemy, jaka jest ranga tego spotkania, ale widać, że trener ma dobry kontakt z drużyną, fajny przekaz Mówi, jak jest, mówi to, czego od nas oczekuje i my musimy to po prostu na boisku pokazać, więc tak jak mówię, cieszmy się, że dzisiaj na tą bramkę strzeliliśmy w ostatnich minutach, że ta bramka na pewno nas jakoś mentalnie jeszcze bardziej pokieruje, żebyśmy ten finał we wtorek wygrali.